Dobra, nagrywa się?
Mhm.
Dobra, zostawiamy.
Rajaste.
Budzi sol, usypia mani, ja we śnie znowu koszmary mam. Chodzą za mną nocne mary, których mi broni piekielny garm. Proszę powiedz, jak go zabić, powiedz mi, jak przezwyciężyć strach. Zginę, pójdę do Walhalli, choć w planie mam wykorzystać dar. Coraz silniejszy, już za niedługo pożegnam ten Midgard. Wchodzę na szczyty niby Meru w Indiach, sam daję radę, nie pomaga winda. Po co policja? Moje problemy rozwiąże Forseti. Ona ma serce tak zimne jak Helheim, ale przywyknę do niego jak Yeti. Płynę przez ocean myśli Pacyfik, muszę pokonać potwory jak wiking. Jormunganda, nie strzygi, blizny jak Geralt z Rivii. Oni zatykali uszy do mojej muzyki, jakbym krzyczał głośno jak Ciri. Ostre słowa do mnie jak Piri Piri mówili, lecz nie dam się zabrać Walkirii. Budzi sol, usypia mani, chodzą za mną nocne mary. Proszę powiedz, jak je zabić. Pójdę do Walhalli, pójdę do Walhalli ja. Budzi sol, usypia mani, ja we śnie znowu koszmary mam. Chodzą za mną nocne mary, których mi broni piekielny garm. Proszę powiedz, jak go zabić, powiedz mi, jak przezwyciężyć strach. Zginę, pójdę do Walhalli, choć w planie mam wykorzystać dar. 21 lat mam, chyba już pora dorosnąć, bo dużym dzieckiem nie mogę być non stop. Biorę za siebie się, dobrze mi wróży horoskop. Będę wysoko jak Burj Khalifa, kiedyś na słuchawkach Wiz Khalifa, a czasem mija. W sumie to jestem wysoki, stary Ariba. Takie już jest moje życie, muzyka to jest mój dom jak Asgard. Chciałbym tu tron oraz promienie światła, demony nie wejdą do mego świata. Brama zamknięta, broni jej Heimdall. Walczę jak Jutowie, nie jak Sparta. Przegram to wyniosą mnie na tarczach, a domem moim będzie Valhalla. Budzi sol, usypia mani, chodzą za mną nocne mary. Proszę powiedz, jak je zabić. Pójdę do Walhalli, pójdę do Walhalli ja. Budzi sol, usypia mani, ja we śnie znowu koszmary mam. Chodzą za mną nocne mary, których mi broni piekielny garm. Proszę powiedz, jak go zabić, powiedz mi, jak przezwyciężyć strach. Zginę, pójdę do Walhalli, choć w planie mam wykorzystać dar.